Robocrafta. Gramy dzisiaj moim nieziemskim gówienkiem, którego zakupiłem dzisiaj w sklepie. Dalej nie pojmuję, gdzie tu przód. Dobra. Ma zbyt gwałtowne skakanie, jak na mój gust. Trzeba zespawać wieżę. Dobra, przepraszam, że się nie odzywam. Ale się próbuję skupić, ale... A ten pojazd nie jest do takiego wolnego skakania. Dobra, trzeba rozpierdolić ich tą wieżyczkę. Będzie zaraz po sprawie. Wyspawałeś już? Jeden klocek, kobieto! On jest zajebiście szybki. Jakiś Chińczyk go zbudował.
Widać, że chiński bobel. Lecimy na ich kolejną wieżyczkę. Dobra, lecimy! Lecimy! Dowód do boju, Polacy! A kurwa! Wyjebie się, mój zaraz gonga wyjebie na mordę. No kurwa, czemu nie mogę wyjebać? No ja pierdolę. Przepraszam za ten dźwięk, ale ktoś do mnie się kurwa dobija teraz. Dobra, przestało. Dobra, wiem. Jeden spaw. No, nie poddajemy się. A ich zaraz na jaktorze pocisnę. Peszek. O, ma najlepsze, że obojętnie jaką stronę będzie się jechał. Dobra, siódmy level, trzeba im jak tylko cisnąć. Jak mnie dojebał? Kurwa, jak ja na co? No jeszcze z tych... Kto jeszcze za mną wjechał? Dobra, kapiu. Co to kurwa jest? Co to kurwa mnie tu jest? Nie będzie nikt mnie tu się leczył. Ja. Chyba se jaja robi to. Koło nas wieżyczkę przejęli. Wal w niego, kurwa. Kurwa, od pleców mnie wzięli. Nie, jednak na moim podniebnym niszczycielem grało mi się dużo, dużo lepiej.
Dojebał mnie. To są chyba jakieś jaja. Ile w ogóle killów mam? Zero. Aż 3 dedy. To będzie mecz. Kurwa, wiesz, że ja tu jestem? No. Noob. Bo to są chyba... Ej, oni mają przewagę. Przejebałem to. Ech. Zrobię krótkie cięcie i pojawię się już w następnym meczu. Do zobaczenia po cięciu. Siemaneczko, wracałem po cięciu. To nasz, już myślałem, że kurwa, to już przeciwnik do nas do bazy wleci. Coś z tamtym gówniakiem nam nie poszło. Zwinny. I kurwa lag, gnie laga. Takie lagi, że grać to ja chwilowo to nie mogę. 90, 87, 86. Już straciłem ten górny czy z bok? Nie no, tylko jeden. Da się latać. Chyba. Ale mnie coś się nie da latać. Dla mnie. Dobra, lecimy! Bum. Nasz tam potrzebuje medyka. Ale że ja nie jestem medyk. Kurwa, lecieć na nie. Czemu żeś mnie ostrzegł? Dwie wieże. Okej. Ja mam dopiero drugi level. Okej.
Oj, fuck, zauważył mnie. Ale ja nie mogę. No i kurwa! To są chyba jakieś jaja na dwóch? Jeszcze z lagami? Ale oberwał! Kurwa, co za sukinkot. Teraz ja kurwa dostałem te... Muszę coś przetestować. Czy zaznaczę tego typa? Zaznaczyłem. Zaznaczyłem typa. Ładnie się mogę zaznaczyć już, okej. M. Mapę! Dobra, M. Dobra, poczekaj, tak?
Nie, FPS mi się uspokoją. Dobrze, dobrze.
Kurwa, do boju, a nie! Kurwa, będę czekał, aż mi lagi się wyłączą. Trzeba na ich wieżę lecieć, a nie... Albo na latające? Bez jaj, u nich też są dwa latające. Trzeba naszego wesprzeć. Ale nie wiem, czy naziemnych? O, naziemnych trzeba. Zostaw mojego typa. Zaznaczyłem gościa. Zostaw bombę na moldę. Bomba na moldę. Trzymaj. Dostał ode mnie? Dobra. O fuck, to się... Jak to, że im ktoś ciśnie od tyłu. Jak mnie teraz ktoś ciśnie, to z góry. O, siema.
Ty.
I on to wspajcie, a nie. No kurwa medyk! <laughs> Kurwa medyk! No medyk! Kurwa skąd? Ja nie mam jak latać, ja mogę tylko się wzbić w powietrze. Czemu 2%? Ja jeszcze żyję, go ludzie, a nie, dobra. Czekaj, ta? Nie, nie żyję. Czekaj, ta? Sekunda. Sekunda. Ja żyję! To żyje! To żyje! Jeszcze się wzbiję w powietrze. Co? Wzbiję? Wzbiję! No i kurwa mnie właśnie też zaznaczył. To jest niebezpieczna sytuacja, bo wiedzą, że ja nadlatuję.
Na serio? Wjebałem się. A nie, to są chyba jakieś jaja. Ci akurat muszą zjespić, jak ja lecę do nich. Musieliście ich akurat w tej chwili, nie mogliście poczekać 2 sekundy. Dobra, kurwa, nie wiecie, jak ja się tu wkurwiam na tych. Bo nie złego medyka nie mamy jebanego. O, mam słoneczki. A. Jeśli chcecie następny odcinek z Robocrafta, musicie dobić 5 łapek w górę i 5 komentarzy. Mam 7 subów, więc wiem, że was na to stać. Został! Ja trzeba spierdolić, bo to snajper. I kurwa właśnie trzeba pomóc. Chyba nie dostał. A ja właśnie lecę. Sam nie wiem gdzie. Kurwa, nie tylko ty jesteś do zaznaczenia. Kurwa, ty też możesz być zaznaczony. I co? Kurwa, łysa ci. No i fuck, no! Kurwa, ktoś z góry. Nie zaznaczyłem go, kurwa! Kurde, zniszczyli mi antenę chyba. Kurwa, nie mogę zaznaczyć. A ja wiedziałem, że do zaznaczenia jest potrzebna antena. O, mam antenę. No, to co ja ćpię? I kurwa, właśnie nie mamy. To trzeba ciebie. A zapewne ktoś z ziemi, tak? Kurwa, jeszcze mi nic nie zniszczyli. Ja już się kurwa wkurwiam. No, ja dostało. No i kurwa, ja też kurwa dostałem. Myślisz, że tylko ty potrafisz zaznaczać? Antena mi kurwa ja spierdolił, tak? Nie no to czemu nie mogę kurwa go zaznaczyć? Help me! Tutaj jest samoczynne działko. Nie ma działek! Kurwa, ludzie! No i kurwa jest zjebał. Kurwa, jeszcze zgadnę, ten mnie zjebał, tak?
Fuck! Wjebałbym się w drzewo. Kurwa, w jakie drzewo? Fuck. Ja chcę spierdolić. Błagam, mamusiu! Chcę spierdolić! Nie spierdol, bo ich jest tu cała drużyna. Wyjebie jednemu snajperowi. I tego jeszcze przeżyję. Nie wiem, jak sądzicie, może nagram jakiś taki odcinek z budowania kurwa mecha. W mojej załodze brakuje mecha. Ale nie takiego zwykłego mecha. Kurwa z nogami za 44 tysiące. No i to będzie dopiero koks. Pięknie, jedna strona zespawana. Drugą stronę chcę zaspawać. Prawie zespawałem. No i kurwa, kto mnie teraz bije? Kurwa, już muszę spierdalać. Ktoś umie tak bączki kręcić? Co? Ktoś... Dobra, są z... Z czym są oni? Bo ja kurwa tego nie wiem. No, ktoś mnie poratuje, czy co? Mam zjechać i tutaj bić im to. Przejęcie wieży. To jest nowoczesne przejmowanie wieży. No kurwa! Uciąłeś mi łeb. Ja całym pocięciu, bo mi kurwa program wyjebał z nagrywaniem. Ale... Bo ja mam demówkę Bandicama, dlatego. Tylko mogę gdzieś... Ja mogę tylko 10-minutowe nagrywać. Kurwa, spierdalam do tamtej wieży. Przyjmij ją! Do jasnej, ciasnej. Kurde, nawet przejąć się już wieży. Kurwa, ja zjebali nas na zbity pysk. O dobra. Nie zapomnijcie, 5 łapek, 5 komentarzy. I wlatuje następny odcinek z Robocrafta. Więc kłaniam się po same kule. Do zobaczenia do następnego odcinka.